Słodycze są niezdrowe? To chyba jakiś żart. Hej, mam dla ciebie prezent. Kosmetyki? Albo cukierki? Albo obraz. Nie, to muszą być słodycze. Szybko, otwieraj! Dziękuję. Książka kucharska? Po co mi to? No jak to? Przecież nie umiesz gotować. To się okaże. Wyzywam cię na kulinarny pojedynek. Wyzwanie przyjęte. Dobra, Stacy nie przyszła. To znaczy, że wygrałam. Świętujmy. Nie tak szybko. Poza tym, w przeciwieństwie do niektórych ludzi, ja przyniosłam składniki. Teraz wybierzmy, co będziemy gotować. Ja wylosuję. Jest, udało się! Jesteś wredna, ale i tak to wygram. Dziś zrobimy pizzę. Mniam. Hej, to niemożliwe. Jak można zrobić pizzę z tego? Ze słodyczy możesz zrobić wszystko. Poddajesz się? Nie ma mowy, wchodzę w to. Hej, ale nie trzeba od razu rzucać jedzeniem. Lepiej patrz na mnie. Pokażę ci, jak zrobić ciasto z eklerków. Już prawie gotowe. Widział ktoś sama? Mógłby nam pomóc.
Sam jest na zjeździe glutkowych blogerów, ale coś wymyślimy.
Gdzie jest Sue? Mogłaby być naszym sędzią. O, jesteś obrzydliwa. Sue, będziesz sędzią?
Hmm. Zamierzacie dziś w ogóle gotować, bo na razie tylko jecie. Czas coś przyrządzić, dziewczyny.
O, wiem! Muszę roztopić pianki do sosu do pizzy. I suszarka mi w tym pomoże. Teraz są jeszcze smaczniejsze.
Cheerleaderki, wejdźcie w kadr szybciutko.
Po co one tu przyszły? Robi się tłoczno. No dobra, patrz, jakie ciasto zrobiłam. A ja mam idealny sos do pizzy, patrz! Za to ja skończę pierwsza, z pomocą tej gofrownicy. Przygotuj się na najlepszą pizzę w historii. Dawaj tu moją asystentkę.
Oto i ona, trochę grymasi.
O nie, muszę się pospieszyć. Czas na wyciskanie masła. Powodzenia! Nigdy mnie nie dogonisz, bo moja pizza jest już prawie gotowa. Te gofry to specjalność szefa kuchni. Teraz moja asystentka pomoże mi zdobyć kolejny składnik.
Wow, to czekoladki! Możemy gotować dalej. Patrz na mój nowy składnik. Zazdrościsz? Mnie i moją lalkę stać na więcej. Grasz na zwłokę, a ja za chwilę będę miała czekoladowego burgera. O nie, co to ma być za pizza? Pomocy! Pospieszmy się, nie poddam się. Hej, Sam nauczył mnie świetnej sztuczki. I zaraz ją wypróbuję. Ciasto jest gotowe. A teraz do dzieła. Ja też znam kilka sztuczek. Przepraszam, wezmę to sobie. Dziękuję. Cóż za piękny bałagan. Kto chce spróbować? Nie, dziękuję. Robię z mojego ciasta relaksujące spa. Będzie puszyste i miękkie. Ketchup to obowiązkowy składnik pizzy. My użyjemy jego bliźniaka, dżemu truskawkowego. O nie, muszę się pospieszyć. Słodki sos do pizzy jest o wiele lepszy. Nawet nie muszę się bardzo starać, żeby cię pokonać. Hej, co masz w uchu?
Uh-oh.
Ups, przesadziłam? Daj spokój, to tylko żelek. Idealny składnik słodkiej pizzy. Chcesz mnie wyeliminować? To nie fair! Wracając do tematu, zaraz zrobię idealną warstwę sera z marshmallow. I wykorzystam do tego żelazko. Oszustka! Ja też potrzebuję sera, ale zrobię go z serka śmietankowego i barwnika spożywczego. Wow, to serowe niebo w gębie! Rozsmaruję go na gofrach. A kotlecik powędruje na sam środek. Kończysz już? W takim razie czas na mój sekretny składnik. Patrz, jakie mam fajne dodatki. Co? Kiedy nauczyłaś się tak gotować? To moja sekretna przyprawa. Pokaż mi, ja też chcę poznać ten sekret. Znowu mnie oszukałaś. Hej, to moje! Zapomnij, przestań! Chyba jesteśmy już gotowe. Sędziowie, możecie podejść? No i teraz muszę do kibelka. To nie wygląda dobrze. O nie, proszę wróćcie! Kto wygrał? Nancy, będziesz błagać litość? Jestem pewna, że wygrałam.
Tak, chciałabyś. Jeszcze nie skończyłyśmy. Przechodzimy do rundy drugiej. Ups, chwileczkę. Tym razem zobaczymy, czy jedzenie jest ładniejsze. Czekaj, czy to modelina? Ochyda! Nie! Hej, powiedziałam ładne jedzenie, a nie smaczne. Zaklepuję wybór jedzenia. Robimy burgery. Jaka będzie twoja odpowiedź? No dobra, dobra, przyjmuję wyzwanie. Zobacz, jak ładnie kroję zieleninę za pomocą tej szpatułki. Dobra, teraz potrzebuję plasterków pomidora. A co to? Robal? Pomocy! Hej, będzie z tego idealny kotlecik. Zabierz to! Daj spokój, lepiej zajrzyj do swojej książki kucharskiej. O nie, moja biedna bułeczka! Co ja teraz zrobię? Ojej, to tylko ciastolina. Za karę podgrzeję twoją bułkę. Co ty wyprawiasz? Zniszczyłaś to! O nie, mój ser! Czekaj, po prostu odwrócę go na drugą stronę. Postanowiłam zrobić wegańskiego burgera. Jest zdrowszy i smaczniejszy. Chyba nie mówisz poważnie. Wygląda na to, że twój burger odpada, więc trofeum jest moje. Zapomnij, obie mamy szansę. W każdym razie już prawie skończyłam. Ups. To oznacza, że wciąż mam szansę na wygraną. Patrz na to. Czekaj, co to jest? Oddawaj, to moje żelki. Wiedziałam, że chowasz tu nie tylko słodycze. Zawsze musisz być taka przemądrzała. To co powiesz na metamorfozę? Hej, podoba mi się. Przestań, nie dotykaj tego, zepsujesz go. Zjedz swojego burgera. Moje biedne maleństwo, odzyskasz swoją sałatę. No tak, teraz potrzebuję plasterków pomidora. Ja też potrzebuję plasterka pomidora. Muszę od niej odgapić. Nadchodzi pomarańcza. Kochani, zjedlibyście takiego burgera? Nareszcie! Myślę, że moja burgerowa wieża trzyma się świetnie. A kotlety z modeliny są niesamowite. Jesteśmy prawie gotowe. I na wierzch kotlecik. Skończyłam. Pozostał ostatni krok. Naprawdę? Jakaś nowa sztuczka? Zgadza się. Teraz mój burger jest prawdziwy. Hej, oddawaj! Jest bardzo dobry. No dobra, grajmy uczciwie. Zawsze mam plan B.
Hej, ile ty masz tam burgerów? Jak ty w ogóle na to wpadłaś? Wyjaśnię to naukowo. Dobra, to jest pomarańcza słodka. Daje nam to świetny przykład. Śpisz?
Pobudka, zbliża się głosowanie.
Nadchodzi jury, zapraszamy. Tym razem nie musicie nic jeść. Ale kreatywne. Wygląda niesamowicie i źle jednocześnie. A to mój faworyt.
Mamy zwyciężczynię, odbierz swoje trofeum.
Wow! Wreszcie wygrałam! Mówiłam, że jestem lepszą kucharką. To najlepsza kucharka na świecie. Kiedy przestaniesz się przechwalać? O, daj spokój, zrobiłam je specjalnie dla ciebie. Hej, naprawdę smaczne! Ups, chyba użyłam za dużo barwnika spożywczego. Moje włosy! Skoro to moja wina. Nancy, możesz wziąć moją perukę.